Tu ksiądz Sebastian Madejski.
Dzisiaj jest środa, dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego rok. W Piątej Księdze Mojżeszowej, w pierwszym rozdziale, werset siedemnasty. Nie bądźcie stronniczy w sądzie. Wysłuchujcie jednakowo małego i wielkiego. Nie lękajcie się nikogo, gdyż sąd należy do Boga. I list Jakuba, drugi rozdział, dziewiąty werset. Jeśli czynicie różnicę między osobami, popełniacie grzech. Jesteście uznani przez zakon za przestępców. I słowa Lotara Zanettiego. Tam, gdzie zwalcza się niesprawiedliwość, jest miejsce dla wiernych, którzy określają się mianem Chrystusa. Tak jak On powinni wstawiać się za sprawiedliwością i burzyć panowanie klas. Wszechwładność pieniądza, ciemność ras i otępienie mas. Tam, gdzie dzieje się sprawiedliwość, niedola ma swój kres, a ziemia się odnawia. Dzisiejsze fragmenty Pisma Świętego mówią nam o stronniczości. Każdy z nas jest lekko stronniczy w swoich sądach, w swoich wyrokach o innych. Każdy z nas ma jakieś nastawienie od razu do człowieka, którego spotyka, choćby ubiór, sposób wyrażania albo kontekst spowodują, że patrzymy na tą drugą osobę jakoś inaczej. Czy da się jakoś wyzbyć tej stronniczości? Czy da się wzbić się ponad te ludzkie schematy i ocenianie na pierwszy rzut oka? Czy jest to możliwe, aby w taki sposób patrzeć na człowieka, w jaki sposób patrzy na drugiego człowieka Bóg? Piąta Księga Mojżeszowa zachęca nas do tego, abyśmy nie byli stronniczy w sądzie, w wydawaniu wyroków. Jest to kontekst jak najbardziej prawny, kontekst y, mówiący o narodzie wybranym jako tym, który otrzymuje od Boga prawo, które ma traktować wszystkich równo. To prawo jest w ten sposób rewolucyjne i wyjątkowe, aczkolwiek z różnymi wyjątkami, y, jeśli chodzi o y, obcokrajowców, y, sieroty, wdowy, y, to prawo szczególnie, byśmy powiedzieli, chroni tych najsłabszych. Dlatego z jednej strony jest każdy wobec tego prawa równy, a z drugiej strony jednak ci, którzy są słabsi, powinni być w sposób szczególny reprezentowani i im należy się odpowiednia pomoc. Ponieważ sytuacja gospodarcza, ekonomiczna sprawiła, że są tam, gdzie są w swoim życiu i nie mają e, takich możliwości, jakie mają wolni obywatele. W każdym razie prawo, o którym czytamy, e, zachęca nas do tego, abyśmy nie byli stronniczy w wydawaniu wyroków, w sądzeniu, abyśmy każdego jednakowo wysłuchiwali, abyśmy się nikogo nie lękali, a właściwy sąd należy do Boga. Możemy zastanowić się, na ile w naszym życiu kierujemy się tym zasadą. W Księdze Powtórzonego Prawa Bóg przypomina nam, że sąd należy do Niego. Co to znaczy? Człowiek, który staje przed decyzją, ma obowiązek wysłuchiwać zarówno małego, jak i wielkiego. Ma sądzić sprawiedliwie, jeżeli mu taka władza jest dana, ale ostateczny sąd należy do Boga, który będzie sądził jak i tego, który jest sądzony, jak i sędziego, który wydaje wyroki. Dzisiejsze fragmenty należy odczytywać jako wezwanie do odwagi, do uczciwości, do sprawiedliwości. Te cechy powinny charakteryzować każdego, kto podejmuje się roli sędziego, kierownika, przywódcy, lidera. Nie tylko w sensie prawnym, funkcjonalnym, ale tak naprawdę w codziennych relacjach, w ocenach, decyzjach. Czy jesteśmy rodzicami, czy jesteśmy sąsiadami, czy jesteśmy przyjaciółmi. Ktoś prosi nas o zawyrokowanie, o wydanie odpowiedniego sądu. List Jakuba idzie jeszcze dalej. Pokazuje nam, że faworyzowanie jednych kosztem drugich to nie tylko błąd, ale grzech. To złamanie prawa miłości bliźniego, które jest fundamentem chrześcijańskiego życia. Każdy akt dyskryminacji, każda w jakiś sposób stronnicza, polegająca na uprzedzeniu decyzja, to odejście od Ewangelii. Lothar Zenetti przypomina nam, że tam, gdzie walczy się z niesprawiedliwością, tak jest, tam jest miejsce dla uczniów Chrystusa. Uczeń Chrystusa nie tylko nie powinien wystrzegać się zła, ale powinien aktywnie stawać po stronie dobra.
Uczeń Jezusa nie może być biernym obserwatorem. Nie może milczeć, nie może ignorować tego, co się dzieje. Jeżeli widzi, że są podziały ludzi według klasy, rasy czy majątku, należy przeciwko temu działać. Według Zanettiego misją chrześcijanina jest to, aby burzyć panowanie klas, wszechwładność pieniądza i potępienie mas. To wezwanie do działania, do zaangażowania, do takiego prorockiego świadectwa w tym świecie. Szczególnie w kontekście afrykańskim, postkolonialnym jest to brane pod uwagę, ponieważ oto biali ludzie, którzy przynieśli Ewangelię do Afryki, razem z Ewangelią przynieśli też bardzo dużo złego. I dzisiaj z perspektywy pół wieku możemy mówić o postkolonializmie, czyli w krajach afrykańskich, gdzie do, doszło do kolonializmu, nadal odczuwają czarni skutki tych decyzji, jakie były podjęte przed, przez białego człowieka. Również i w naszych strukturach europejskich, zachodnioeuropejskich można obserwować różnego rodzaju resentymenty, jeśli chodzi o klasizm. W Wielkiej Brytanii, gdzie w sposób szczególny jest taki podział na różne klasy społeczne, ci, którzy nie mają wystarczająco dużo pieniędzy, nie mogą studiować z tymi, którzy mają tych pieniędzy mniej. I również w Polsce dochodzą często takie głosy na temat tego, aby edukacja była droższa, aby nie dopuszczać do niej wszystkich, którzy, których nie byłoby stać na nią. Możemy zastanowić się, czy przypadkiem nie żyjemy w takich czasach przełomu i zwrotnych, w tym sensie, że coraz częściej dochodzą do głosu pewne ugrupowania, różnego rodzaju też frakcje, które chcą w jakiś sposób wrócić do tych czasów, kiedy był ten podział na klasy, na biednych, bogatych, większy niż jest to obecne dzisiaj. Tam, gdzie zwalcza się niesprawiedliwość, jest miejsce dla wiernych, którzy określają się mianem uczniów Chrystusa.
Czy jesteśmy uczniami Chrystusa? Może łatwiej powinniśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy zwalczamy niesprawiedliwość? Czy protestujemy przeciwko niesprawiedliwości? Czy protestujemy przeciwko stronniczości? Czy czynimy różnice między osobami? Czy też wszystkich traktujemy tak samo, z taką samą sprawiedliwością? Jakub ostro ostrzega nas dzisiaj. Jeżeli czynimy różnicę między osobami, popełniamy grzech. I to może być również i w Kościele ewangelickim obecne. Słyszałem nieraz takie różnego rodzaju poglądy na temat tego, że często ewangelicy patrzą na innych, którzy wstąpili do Kościoła ewangelickiego z góry, ponieważ uważają się za lepszych, bo są ewangelikami od pokoleń. Jest to oczywiście bardzo złe i błędne myślenie. Nie można tak dzielić ludzi na tych, którzy są konwertytami albo ewangelikami z urodzenia. Konwertytami jesteśmy tylko w dniu, kiedy wstąpiliśmy do Kościoła. W tym jednym dniu, kiedy była uroczystość konwersji. Natomiast później jesteśmy ewangelikami, jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa. Jak to dzisiaj Jakub wspaniale nam wyjaśnia, kiedy nie czynimy różnicy między ludźmi, wtedy postępujemy jak uczniowie Jezusa, ale jeżeli czynimy różnicę między ludźmi, popełniamy grzech. Warto o tym pamiętać. Amen. Pomódlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże, często jako ludzie oceniamy innych, jesteśmy stronniczy w naszych sądach. Ty, Panie, jesteś jedynym sprawiedliwym sędzią. Zachęcasz nas do tego, abyśmy patrzyli na drugiego człowieka tak, jak Ty patrzysz. Spraw, łaskawy Boże, abyśmy przez Ducha Twego Świętego nigdy nie działali przeciwko Tobie, ani przeciwko sprawiedliwości, ale zawsze kierowali się Twoim słowem i zawsze mieli na uwadze Twoją sprawiedliwość. Abyśmy nie czynili różnicy między osobami, ale abyśmy sądzili wszystkich tak samo, wysłuchując jednego i drugiego z równie dużą uwagą, jaką Ty nas, Panie, wysłuchujesz. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, tak niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Panu naszym Jezusie Chrystusie ku żywotowi wiecznemu. Amen.